Proszę, jestem sobie na ławce, siedzę sobie na ławce, siedzę sobie z synem tego szczęśliwca, nie?
<laughs> Dokładnie.
<clears throat> Który łajbę dorwał i wypływa. Ale mniejsza o większość. Jak to masz na imię w ogóle?
Kacper.
Kacper, padło hasło, że w gaming kiedyś się bawiłeś, prawda?
Dokładnie.
Jak to wyglądało?
No jak to wyglądało? No na YouTubie ogólnie po prostu sobie streamowałem, live streaming, tak, no to graliśmy tam w jakieś gry z kolegami, no jakoś to się zaczęło, tak, stream, stream, stream i się jakaś paczka uzbierała tam subskrybentów. No i tak, już ostatnio przestałem, bo szkoła ogólnie, no i co? Tak jakoś ogólnie.
Tak jakoś ogólnie.
Tak jakoś 14, prawie 15 w lipcu.
Ile masz lat? Prawie 15. Generalnie myślisz o tym, żeby wrócić do YouTube'a?
Myślę, że tak, bo oddałem komputer do naprawy, w sobotę mam mi przyjść z powrotem. No i myślę, że dalej będziemy coś tam nagrywać, próbować.
Okej, generalnie łódkę, można powiedzieć, że jesteś jakimś takim współwłaścicielem łódki, <laughs> prawda? Sporo jest do roboty przy niej, jak wiesz, mycie, szorowanie, sprzątanie w środku. Podołacie temu zadaniu?
Myślę, że tak, ja to się bardzo interesuję łódkami i ogólnie myślę, że po prostu troszkę ją trzeba odrestaurować, no ale myślę, że w końcu będzie naprawdę może ładnie wyjść i naprawdę możemy się z niej cieszyć.
Jaki plan później?
No co, no jaki plan? No pływanie z rodziną, myślę, że na jakieś troszkę większe wody, przepłynąć się gdzieś daleko. Fajnie by było.
Fajnie by było. Czyli ta łódka taka bardziej pod kątem dla was niż
Tak mi się wydaje, tak mi się wydaje.
dla taty.
<laughs> Tak mi się wydaje, dokładnie.
Pływałeś już kiedyś?
Tak, z tatą często pływałem po Amsterdamie, po kanałach. Też czasami na te większe, takie, tak, no większe wody, no bardziej takie, no wiesz, jak masz w Amsterdamie te kanały, tak troszkę większe, nie? Fajnie, fajnie.
Ale generalnie Ion, czyli tym głównym portem Amsterdam, pierwszy raz płyniesz.
Tak, ja tak. No.
Bierze tam 20 ponad metrów głębokości. Ale piękne widoki z Industriala, to dzięki temu też tam będę, że tak powiem, wiosłował.
No.
Czy to prawda, że jak otworzysz kanał YouTube'owski, to jest opcja, że prawdopodobnie z Waterworld Netherlands będziesz chciał współpracę zawiązać jako tłumacz?
Dokładnie, no możemy coś takiego zrobić.
Ponoć myślisz o tym.
Myślę o tym, tak, tak.
Czyli u ciebie język holenderski jest na takim levelu niczym polski?
Tak można powiedzieć, no.
Powiedz mi, ile już lat tutaj jesteś, że tak szybko język wchłonąłeś?
No teraz będzie 7 lat, myślę, no tak 7, 8 może, no.
A ile lat się uczysz tego języka?
No 7 lat. 7 lat, bo jak przyjechałem do Holandii na stałe już, to od razu poszedłem do szkoły, więc tak myślę 7 lat.
Czyli 7 lat, a poszłeś do szkoły polsko-holenderskiej czy angielsko?
Nie, nie, poszedłem do szkoły właśnie 100% holenderskiej od razu, tylko że to była w Amsterdamie taka, się nazywa Batavia School i to było właśnie taka dla obcojęzycznych dzieci i tam uczyli jakby małymi kroczkami, no nie?
Mhm.
Miałeś po prostu, zaczynałeś tak jakby tak naprawdę od przedszkola można było powiedzieć, po prostu takimi prostymi słowami jak krowa, ryba, aż w końcu po prostu, jeżeli już byłeś na troszkę wyższym poziomie, oni ci do następnej grupy, następnej grupy, aż w końcu tak dochodziłeś po prostu do dobrego poziomu.
Aha.
No.
Aha. Czyli od przedszkolaka do dorosłego.
Dokładnie.
Teraz język holenderski jest niczym native dla ciebie.
<laughs> Tak.
Czyli jeśli ruszysz w charakterze jak gdyby tłumacza, to tak jakbyś się trochę odnalazł.
Tak, tak mi się wydaje, no.
Czyli z tego co wiem, bo Waterworld chce zrobić kanał taki bardziej zagraniczny, ale nie chce tracić polskich klientów, więc najzwyczajniej w świecie nawet teraz, kiedy rozmawiam z tobą, byś był w stanie na przykład, kiedy to by była robiona recenzja, na bieżąco mówić w języku holenderskim to, co ja mówię w języku polskim.
Tak, tak można powiedzieć, no.
Brzmi bardzo, bardzo ciekawie. A czy dojdzie do skutku? Zobaczymy.
Zobaczymy, tak.
Zobaczymy, to się okaże. Może się znowu ukażesz na kamerze. Ostatnie takie pytanie. Jesteś 7 lat tutaj.
Tak.
Jak spostrzegasz nację polską?
Polską nację? Ogólnie, szczerze powiedziawszy, nie chciałbym się przeprowadzać, bo zauważyłem, że tutaj po prostu żyłem tak samo 7 lat w Polsce, prawda? Bo miałem 7 lat, 7 lat, jak się tutaj przeprowadziłem. I pierwszą klasę skończyłem. Zauważyłem po prostu, że Polska jakby jest fajna, ale jakby mam taki większy sentyment do Holandii, nie wiem czemu, po prostu bardziej mnie tutaj trzyma, no nie?
Ale proszę ciebie, większa wolność, czy
Właśnie nie wiem, co to jest, to jest po prostu, no nie wiem, no coś mnie po prostu, coś takiego tutaj mam, no nie? Fajnie, po prostu mi się to bardziej, bardzo podoba. Chociaż Polska też wcale nie jest brzydka, no nie? Bo mieszkam, jak do Polski jeżdżę, to tam mieszkam u babci w centrum Krakowa i tam też nie mogę powiedzieć, że jest brzydko. Ale naprawdę nie wiem, ale tu po prostu jest...
byłeś w Polsce w Energylandii, w parku rozrywki.
Tak. <laughs>
Byłeś w Holandii w parkach rozrywki?
Tak, prawie we wszystkich myślę.
Co? Czyli jakie takie najważniejsze zaliczyłeś?
Walibi, Efteling, I jeszcze jeden, no to dwa największe, myślę.
Duirel, coś takiego. Ten z żabką.
Duinrell, tak, dokładnie to, no.
Żabka!
Tak, żabka.
<laughs> Nie wiem, czy wiesz, ale w żabce można legalnie z action kamerami latać.
<laughs>
I proszę, jakie maleństwo nas odwiedziło. Dzień dobry. Hello. Co masz? Co tam powiesz? Halo? Widzicie? Teraz piłka. Piłka jest u ciebie. Dawaj, podaj mu tą piłę. Hej!
O.
Dzień dobry! <laughs> Przyszedł do vloga.
Dokładnie.
Psy są, jak widzicie, na porządku dziennym.
Hello.
Hello, speak something. <laughs> Nothing speak. Nie chcę nic mówić. No ale zobaczcie, nadal sobie patrzy, ktoś mu piłkę buchnął. Okej, czyli zaliczyłeś te takie trzy najważniejsze parki. Można tak to powiedzieć.
Można tak powiedzieć, dokładnie.
I byłeś w Polsce w Energylandii.
<laughs> Energylandii, tak.
Okej. Jednominutowe porównanie. Energylandia kontra Walibi. Gdzie chcesz wrócić?
Chciałbym wrócić do Eftelingu na 100%, bo Energylandia to szczerze powiedziawszy to była tragedia. Jestem
Okej, ale Efteling to jest taki park bardzo odbiegający od Energylandii chyba, nie?
bardzo odbiegający.
Bo w Eftelingu mamy krasnoludki bardzo familijny. <clears throat> A Efteling Walibi, jakbyś tak porównał, bo to tak zbliżone, <laughs> papugowane, chociaż no Walibi ma bardzo dużo rollercoasterów, prawda?
<laughs> Tak. Aha, dobrze. No.
Tam można stracić i zawartość żołądka z rana i z południa. <laughs> Daje radę Goliath, Concorde czy Walibi Express.
No.
A Energylandia?
Energylandia? No, powiem szczerze, że kolejki mogą być, ale jeżeli się już raz na nich byłeś, to już po prostu nie ma jakby frajdy, a w Walibi to jest jednak coś takiego, że nawet jeżeli tam byłeś, to jeszcze raz byś tam po prostu chciał pójść, no nie? A do tego kolejki w Energylandii są tragiczne. Stałem chyba z godzinę w kolejce na takiego rollercoastera, aż w końcu się po prostu kolejka zatrzymała i musiałem następne półtora godziny czekać, aż się po prostu rozpadało i w końcu na niej nie byłem.
To nie ma fast line'ów żadnych? You know, RC, wiesz, że pierwszy na przykład dopłacasz?
Nie ma. Nie, nie. Nie ma czegoś takiego.
Ale żenada, <laughs> znaczy, ale lipa.
<laughs>
<laughs> Czyli do Walibi byś chętnie wrócił, bo tutaj zawsze można repeat, repeat, fast, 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 fast kolejkę wziąć i najzwyczajniej w świecie zawsze pierwszy, albo Golda, albo Silvera, albo Browna, nie?
Repeat, dokładnie. No. Brąz.
Bo teraz są trzy warianty.
Dokładnie.
No i Walibi jest bardzo rozbudowane, prawda? Druiwal ten cały, to jest takie pośrodku między Walibi a Eftelingiem, prawda?
No.
Są kolejki krótkie, ale bardzo zaskakujące. Jedna z nich tam pionowo wjeżdża, prawda?
Dokładnie, no.
Wiem, tam Jechałem z dziadkiem 60-letnim obok mnie, który mówi: chłopie, spokojnie, ja już czwarty raz tu jadę. <laughs> Ja to byłem wystraszony, mówię: panie kochany, przecież tak ja wypadnę zaraz do tyłu. On: nie, nie, to poczekaj, jak do przodu pojedzie. I ona do przodu ma spadek jak gdyby pod siebie, prawda?
No, no, no.
Więc, ale to jest takie króciutkie, takie nie wiem, z 20 metrów wysokości.
Tak.
Także tutaj jest masakra. Chwilę odrzucimy kumpla. <clears throat> No i proszę Ciebie, podsumowując całość, życie w Holandii dla Ciebie, Twoimi oczami jest lepsze.
Tak. Moimi oczami tak.
Czyli zostajesz.
Zostaje, na pewno.
Nauka, praca.
Praca. No.
Fantastycznie. Jako 14-latek, jak widzicie, nasz kolega ma spore plany. To właśnie oczami 14-latka usłyszeliście, jak wygląda porównanie do Polski, polskiego parku, na przykład Energii, a Walibi. Dlaczego o tym mowa? Mowa o tym, bo już niedługo sami zobaczycie. <laughs> Dlaczego? A oczywiście pamiętajcie, że również tutaj powiedział, co myślisz na koniec o Polakach teraz przyjeżdżających
Holandii.
do Holandii dokładnie.
Tak, no to myślę, że to jest na pewno zmiana na lepsze, bo wiadomo, w Holandii, no jakby to powiedzieć, ekonomia jedzie ciągle do przodu, prawda? Tu nie ma czegoś takiego, mało ludzi jest naprawdę takich bezrobotnych, mi się wydaje, że nawet jeżeli jesteś bezrobotny, to można się starać o zasiłek, prawda? Ale ogólnie, jeżeli po prostu się chce, to zawsze, zawsze się znajdzie pracę.
Znajdzie się zawsze, prawda?
Tak, ja mam...
Czyli to, że ludzie przyjeżdżają i narzekają, to w to by się to wierzyć nie chce jako człowiekowi młodemu.
Dlatego mi się wydaje,
A jak reagujesz na tych ludzi, którzy wchodzą do sklepu i no po prostu brzydko się wyrażają, wprowadzają zamęt i to wszystko w języku polskim. Jak ty byś ich ocenił jako ten młody człowiek, który już tutaj tyle czasu jest, ma jakieś plany i jak ty się czujesz, kiedy to, no jednak rodacy w takim stylu wchodzą do sklepu?
no,
Jaka jest twoja reakcja?
no, często zdarzyło mi się właśnie być przy takim czymś. Często po prostu myślę o tym, żeby... Na przykład byłem raz przy takim incydencie, że taki chłopak kupił sobie z takiego sklepu Action, kupił sobie lampę, prawda? On przyszedł z tą lampą, cały zdenerwowany, coś tam zaczął krzyczeć po polsku, po rosyjsku nawet do ludzi, którzy tam pracowali.
Mhm.
I to jest właśnie dla mnie dziwne, bo pracownicy w takim sklepie nie mają nic do tego, że on sobie zepsuł lampę, prawda? I w końcu po prostu podeszłem do tego pana, pytałem się, jaki jest problem i pomogłem mu się porozumieć. Ale Jeżeli coś się dzieje już i po prostu nie znasz języka, to bym po prostu poprosił o pomoc kogoś, nawet po prostu spytać się, a nie od razu krzyczeć.
Czyli co, ludzie nie używają Google Translatora, coś w tym stylu, typu wiesz, przegooglować na translatorze, przepraszam, mam problem, czy coś w tym stylu.
No.
A jak zareagował na twoją pomoc? Jak się do ciebie odezwał? Tak samo, pomóż mi, bo kasza, czy...
Znaczy, był zaskoczony, ale no ogólnie był po prostu miły, tak? I na końcu mnie też przepraszał za to, że tak krzyknął w mojej obecności.
Czyli cywilizowany człowiek.
Cywilizowany człowiek, tylko po prostu zdenerwowany, no nie?
Ale bez języka, to takie trochę dziwne, prawda?
Bez języka.
Bo ty w 7 lat, okej, no trochę lepsze położenie, bo szkoła, tak? Plum, plum, plum.
Dokładnie.
Ale jednak ludzie przyjeżdżają i tak dziwnie trochę bez języka przychodzą i próbują coś wyperswadować. No ja dzisiaj sporo wyperswadowałem, ale to w kolejnym materiale zobaczycie.
Tak, dokładnie.
Dzięki serdeczne za ten fajny wywiad, fajnie się z tobą rozmawiało, miło. Jak dojdzie do współpracy, to też będzie, myślę, jakaś tam współpraca fajna. A was, moi mili, zostawiam z tymi widokami. I oczywiście z tymi widokami. Te widoki to nikt inny jak majtkowie na pokładzie. Tutaj zobaczcie, ewidentnie widać, Pepsi już została przyjęta. Tak, jest popijanie, trzymanie cumy i oczekiwanie na wpuszczenie do śluzy. To oczywiście jeden z synów wraz z kolegą osoby, która wzięła tą śluzę. I oczywiście przyszedł harboring. Okej, do usłyszenia. Trzymajcie się gorąco. Pa.